Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, jakoś specjalnie się nie objadłem, może to w moich ustach brzmi dziwnie, biorąc pod uwagę też mój wygląd, ale nie, no nie nażarłem się jakoś za bardzo na te święta. Opić się trochę opiłem, ale to też takie jakieś takie picie, nie picie, nawet flaszka nie pękła, to 0,5, nie mówiąc o 0,7. A dzisiaj to takie pół litry to nie to samo, co dawniejsze pół litry. To kopało, ale to dzisiejsze to tam o parę procentów mniej i to się tak pije trochę jak herbatkę albo kaszkę dla dziecka. Proszę Państwa, ale istnieją. Zaraz, czy ja sobie przypomnę, czy ja będę znowu musiał podejść do komputera, bo ja taki mądry nie jestem jak te naukowcy. Ale istnieją, proszę Państwa... Nie, no muszę, cholera, podejść do komputera. Chwileczkę, zaraz wrócę. Już jestem. Coraz więcej, proszę Państwa, ekstremalnych zdarzeń nadprojektowych. Zmiana klimatu równa się coraz więcej ekstremalnych zdarzeń nadprojektowych. Tak, nadprojektowych. A więc zmiana klimatu, proszę Państwa, równa się coraz więcej ekstremalnych zdarzeń nadprojektowych. No to jak widzicie Państwo, istnieją zjawiska ekstremalne, czyli powrót do gorzałki powyżej 45%. Autorem tych słów jest, proszę Państwa, znany lobbysta, płatny propagandysta, o którym już mówiliśmy, niejaki pan Jakub Wiech, i tak skomentował to, co się dzieje, proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych. A co się dzieje w Stanach Zjednoczonych? No w ramach ocieplenia klimatu mamy gwałtowny atak zimy. No i żebyśmy też nie popadli w paranoję w drugą stronę, no to wyjaśnijmy sobie, proszę Państwa, rzecz podstawową. A mianowicie taką, że jak świat światem, to zdarzały się rozmaite anomalie pogodowe, tylko one były tłumaczone w rozsądny i naukowy sposób, a nie sponsorowany i nikt z siebie nie wydawał takiego bełkotu. Po to, żeby podtrzymać, proszę Państwa, absurdalne prognozy pseudonaukowe i absurdalne projekty pseudonaukowe, które sprzeczą nie tylko zdrowemu rozsądkowi, nie tylko wiedzy powszechnej, jaką ludzkość zdobyła przez te wieki nauki, ale również zwykłym doświadczeniom, takim na poziomie już nawet nie mojej ulubionej szkoły podstawowej, ale na poziomie socjalizacji, tak to się mądrzej naukowo nazywa, socjalizacji, jakiej podlegają dzieci, czyli jak dotknie gorącego, to parzy, jak dotknie zimnego, to zimne, jak dotknie mokrego, to mokre i tak dalej. Proszę Państwa, wystarczy wystawić głowę za okno, aby wiedzieć, że to, co nam się wciska właśnie do tych głów, przez wszelkiego rodzaju naukowców i pseudonaukowców, którzy za pieniądze gotowi są godzinami opowiadać o tym, jak grzeje nam słońce i temperatura wynosi pod 40 stopni, podczas gdy za oknem widać sople lodu wiszące z rynien nad dachami. I z taką sytuacją mamy do czynienia również w tym przywołanym przeze mnie przypadku, ale to nie jest, proszę Państwa, tylko jeden przypadek. Tych przypadków jest więcej. Dzieje się coś takiego, że to, co było naprawdę wiedzą i co było nauką, a przerabialiśmy to i w czasie pomoru, i teraz mamy następne szaleństwo rozkręcane, które już trwało od kilku ładnych lat, związane z naturalnymi również zjawiskami na Ziemi, jakim jest naturalna zmiana klimatu i udział człowieka w tym wszystkim jest mniej więcej, proszę Państwa, taki jak udział szmat na twarzy w czasie roznoszenia wirusów i bakterii. Dzieje się coś dziwnego, proszę Państwa, bo wiedza i rozum zastępowane są przez jakieś sekciarskie wyznania wiary, przez jakieś paranaukowe teorie, szamaństwo. No to jest poniżej zaklinania deszczu, proszę Państwa, to co się dzieje w przestrzeni publicznej i czemu się nadaje rangę i wartość nauki, bo mamy nie tylko całą tą historię w Stanach Zjednoczonych, gdzie jeszcze raz powtórzę, ja za dzieciaka pamiętam, jak były obrazki ze Stanów Zjednoczonych pokazywane, że gdzieś tam w słonecznej Kalifornii czy na innej Florydzie spadł śnieg po kolana. No tak to, proszę Państwa, się w przyrodzie dzieje. No, mieliśmy w Polsce słynny atak zimy stulecia, to były lata 70. Ja, proszę Państwa, z sąsiedniej wsi, gdzie mieszkają moi dziadkowie, no dziadek już nie żyje, ale babcia nadal żyje, saniami wracałem do mieściny, w której się wychowywałem, czyli do Chojnowa. Saniami konno, to była piękna przygoda, jeszcze dzwoneczki pamiętam na koniu. To jechaliśmy niczym ten, jak ona tam, ta kmicica, co ran całować niegodna. O Jezu, Oleńka, byłbym zapomniał. No to takie wydarzenia, proszę Państwa, się pamięta bez konieczności posiadania internetu czy oglądania TVN-u albo innych wiadomości Kurskiego. Natomiast to, co się dzieje, proszę Państwa, teraz, to jest bełtanie ludziom w głowach, bo teraz już też czytam o nie pomorze, ale już tridemii. Jest nowe określenie, naukowe oczywiście, tridemia, na to, co i to ma być odzwierciedleniem tego, co się dzieje w tej chwili w Niemczech. A w Niemczech mamy atak trzech wirusów, tego najbardziej popularnego, który był i ciągle okazuje się, że jest, chociaż miało go nie być.
tego najbardziej popularnego przed tym, zanim nadszedł ten najbardziej popularny, czyli ta popularna grypa, której miało nie być, bo z nią sobie poradziliśmy, w związku z tym, że radziliśmy sobie z tym popularnym, co jest dalej popularnym, ale już popularnym nie jest. I jeszcze, proszę Państwa, trzeci jakiś tam RSV, HGW, ja już nad tym nie nadążam, który też teraz się objawił i w związku z tym mamy następny żywioł, następną klęskę żywiołową, czyli, proszę Państwa, tridemię. No jak w tym wszystkim się odnaleźć? No przy okazji tych wszystkich wydarzeń czytamy na portalach internetowych na przykład takie, że tam więcej w Stanach Zjednoczonych wypadków było w związku z tym, że ludzie przypomnieli sobie, jak działa świeca, a właściwie nie przypomnieli sobie, jak działa świeca. No myśleli, aplikacji na telefon póki co jeszcze nie wynaleziono do odpalania i kontrolowania płomienia świecy, więc mnóstwo wypadków w Stanach Zjednoczonych, podpaleń mniejszych i większych, związanych z tym, że Amerykanie zaczęli używać świec, a zaczęli używać świec dlatego, że no siadła elektryka, proszę Państwa, bo siąść musiała przy tym, jak się ludzie zaczęli grzać piekarnikami, kuchenkami i cholera wie czym jeszcze, bo tutaj też nie ma żadnych aplikacji, nie ma żadnego programu, który sobie można ściągnąć i żeby ogrzewał mieszkanie, jeśli nie ma prądu i gazu. Proszę Państwa, panujący powszechny wtórny analfabetyzm, taki wtórny analfabetyzm związany i z wiedzą, ale też z zaradnością życiową. To jest wszystko efekt tego ciągłego bombardowania medialnego, internetowego i przerabiania ludzi na szarą masę, która ma być poddana tylko i wyłącznie dwóm czy trzem przyciskom na telefonie albo w komputerze. Uwstecznienie, które naprawdę zaczyna przerażać do tego stopnia, że proszę Państwa, no, kiedyś było tak, że ludzie jak zostali okłamywani, no to byli okłamywani skutecznie do momentu, aż zobaczyli, jaka jest prawda. No teraz, proszę Państwa, jak przypomnimy sobie tą całą historię z pomorem i teraz z różnymi ociepleniami klimatu, widać, że to tak nie działa już, to przestało tak działać, proszę Państwa. Ludzie widzieli, że te szmaty na twarzach nic nie dają, a dalej krzyczeli, że wszyscy poumieramy, jak nie będziemy tam zostawać w domu i jak będziemy chodzić do lasów. Ludzie widzą za oknem, że to, co nam wciskają w mediach i znów ci naukowcy dyspozycyjni na każdą okazję i no już nie za każde pieniądze, ale za konkretne pieniądze potrafią nam opowiadać godzinami, co to się dzieje na świecie, a gdy my wystawiamy głowę za okno i widzimy, że dzieje się coś przeciwnego, no to śmieją się z nas, że my nie potrafimy odróżnić pogody od klimatu, proszę Państwa, bo i wciskają nam do głowy, że pogoda to jest coś zupełnie innego niż klimat. No to jest, proszę Państwa, mniej więcej tak, jakby powiedzieć, że koło, kierownica od samochodu, silnik, skrzynia biegów to jest coś innego niż samochód. No oczywiście, że proszę Państwa, pogoda i klimat to jedno, ponieważ Zbiorowy zbiór pogód w określonym odcinku czasu to jest nic innego, proszę Państwa, jak klimat. No ale dlatego, że te wahania pogody są raz takie, raz takie, nie pasują do głównej teorii, czyli do ocieplenia klimatu, które ma być dziełem człowieka, no to wciska nam się kolejne pseudonaukowe teorie, kolejne pseudonaukowe hasełka. Wystarczy opanować jeden durny dowcip, że ty nie wiesz, co to jest pogoda, co to jest klimat i już jesteś naukowcem, a to, że nie potrafisz sobie zapalić świeczki tak, żeby przy okazji podpalić chałupy, no to już jest zupełnie inna inszość i w tym zakresie już się nikt z tego nie będzie rozliczał i w mediach żadnych nagonek z tego tytułu nie będzie. Proszę Państwa, czy się będą z nas śmiać, czy nie, róbmy swoje i myślmy po staremu. Myślmy jak starzy ludzie, jak nasi rodzice, jak nasi dziadkowie nawet, o tym, co nas dookoła otacza, bo tu się nic, proszę Państwa, nie zmieniło. Jeśli będą nas nazywać sektą, to nie nazywają, ale nadanie nowej wartości, nowego znaczenia słowu sekta, czyli zbiorowi ludzi, grupie ludzi myślących, którzy myślą bez względu na to, jakie szyderstwa zewsząd słyszą, to jest nic, proszę Państwa, zdrożnego, ale tylko i wyłącznie pozytywnego. I dlatego też nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Proszę Państwa, wyglądamy za okno, patrzymy na to, jak się zachowują ludzie, patrzymy na to, jak reaguje nasz organizm i wyciągamy wnioski. Wyłączamy telewizor, zamykamy internet, jeśli mamy podejmować najważniejsze dla siebie życiowe decyzje. Amen. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.